Turniej. Mam nadzieję, że będziemy świadkami wspaniałych zawodów. W czerwonym kasku Tai Woffinden, w niebieskim Matej Zagar. Biały kask to Jarosław Hampel, a żółty Niels Christian Iversen. Taśma w górę! Niebezpieczna sytuacja. Tai Woffinden wysuwa się na prowadzenie. Tai Woffinden na prowadzeniu. Łokieć, łokieć. Niels Christian Iversen. Ostatni. Tai Woffinden dał się wyprzedzić rywalom. Na prowadzeniu Jarosław Hampel. Niels Christian Iversen. Ostatni. Matej Zagar wyprzedza rywala. Jarosław Hampel na prowadzeniu. Niels Christian Iversen. Ostatni. Chwila mrożąca krew w żyłach. Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Jarosław Hampel od startu na prowadzeniu. Wejście w ostatni łuk. Tai Jarosław Hampel wjeżdża na metę. To był fascynujący wyścig. Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów. W czerwonym kasku Krzysztof Kasprzak. W niebieskim Andreas Jonsson. Biały kask to Dzika Karta, a żółty Jarosław Hampel. Poszli! To się mogło źle skończyć. Upadek! Od wewnętrznej stoją Andreas Jonsson, Dzika Karta, Jarosław Hampel. Poszli! Łokieć, łokieć. Ramię w ramię już od startu. Dzika Karta. Spada na ostatnie miejsce. Dzika Karta. Na końcu stawki. Dzika Karta. Wyprzedza. Andreas Jonsson wyprzedza rywala. Jarosław Hampel na końcu stawki. Dzika Karta. Wysuwa się na prowadzenie. Małe odległości między zawodnikami. Dzika Karta. Jarosław Hampel nie wystąpi w powtórce.
Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów. Od wewnętrznej stoją Mikael Jepsen Jensen, Niki Pedersen, Jarosław Hampel i najbliżej bandy Greg Hancock. Wystartowali. Niebezpieczna sytuacja. Równy start całej czwórki. Greg Hancock spada na ostatnie miejsce. Greg Hancock ostatni. Łokieć, łokieć. Niki Pedersen wysuwa się na prowadzenie. Niki Pedersen dał się wyprzedzić rywalom. Greg Hancock na końcu stawki. Na prowadzeniu Jarosław Hampel, a za nim Niki Pedersen. Chwila mrożąca krew w żyłach. Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Greg Hancock daleko za rywalami. Wejście w ostatni łuk. Jarosław Hampel jest klasą dla samego siebie. To był fascynujący wyścig. Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów. W czerwonym kasku Jason Doyle, w niebieskim Jarosław Hampel. Biały kask to Maciej Janowski, a żółty Thomas Jonasson. Taśma w górę! Łokieć, łokieć. Równy start całej czwórki. Jarosław Hampel spada na ostatnie miejsce. Thomas Jonasson, Jason Doyle wysuwa się na prowadzenie. To się mogło źle skończyć. Maciej Janowski wyprzedza. Thomas Jonasson spada na ostatnie miejsce. Łokieć, łokieć. Maciej Janowski wysuwa się na prowadzenie. Pierwszy Jarosław Hampel. Tuż Maciej Janowski dał się wyprzedzić rywalom. Thomas Jonasson na końcu stawki. Sytuacja zmienia się diametralnie. Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Na prowadzeniu Jarosław Hampel.
Wejście w ostatni łuk. Jason Doyle wysuwa się na... Jason Doyle jest klasą dla samego siebie. Kolejność na mecie. Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów. Od wewnętrznej stoją Jarosław Hampel, Troy Batchelor, Chris Holder i najbliżej bandy Chris Harris. Poszli! Łokieć w łokieć. Równy start całej czwórki. Troy Batchelor wyprzedzony. Chris Harris ostatni. Jarosław Hampel na prowadzeniu. Chris Harris na końcu stawki. Jarosław Hampel na prowadzeniu. Chris Harris ostatni. Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Jarosław Hampel od startu na prowadzeniu. Wejście w ostatni łuk. Jarosław Hampel wjeżdża na metę. Bieg bez historii. Przed nami kolejna emocjonująca faza zawodów. Od wewnętrznej stoją Niki Pedersen, Matej Zagar, Maciej Janowski i najbliżej bandy Jarosław Hampel. Poszli! To się mogło źle skończyć. Matej Zagar wyprzedza rywala. Maciej Janowski na prowadzeniu. Łokieć w łokieć. Niki Pedersen na końcu stawki. Niki Pedersen spada na ostatnie miejsce. Matej Zagar wyprzedza rywala. Maciej Janowski na prowadzeniu. Niki Pedersen ostatni.
To się mogło źle skończyć. Matej Zagar wyprzedzony. Łokieć w łokieć. Chwila, Maciej Janowski wysuwa się na prowadzenie. Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Niki Pedersen daleko za rywalami. To się mogło źle skończyć. Wejście w ostatni łuk. Maciej Janowski, Jarosław Hampel jest klasą dla samego siebie. Wspaniałe widowisko. Pozostały dwa miejsca. Komu uda się awansować? Kolejność na mecie. Jason Doyle, Tai Woffinden. To wyścig o najwyższą stawkę, który zadecyduje o miejscach na podium. Od wewnętrznej stoją Jarosław Hampel, Maciej Janowski, Jason Doyle i najbliżej bandy Tai Woffinden. Ruszyli! Niebezpieczna sytuacja. Równy start całej czwórki. Niebezpieczna sytuacja. Tai Woffinden dał się wyprzedzić rywalom. Jason Doyle ostatni. Jarosław Hampel na prowadzeniu. Jason Doyle, Tai Woffinden wysuwa się na prowadzenie. To się mogło źle skończyć. Jason Doyle daleko za rywalami. Jason Doyle na końcu stawki. Chwila mrożąca krew w żyłach. Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Jason Doyle daleko za rywalami. Maciej Janowski traci pozycję. Wejście w ostatni łuk. Jarosław Hampel wygrywa. To był fascynujący wyścig. Jarosław Hampel wygrywa dzisiejszą rundę Grand Prix. A za nowym mistrzem świata mamy Taia Woffindena i Macieja Janowskiego.